E, dzień dobry, tu Kazimierz, więc John e, zezwolił mi na prowadzenie tego samochodu. Zaraz będę próbował pojechać. John, hold this camera, is, is on, is on. <clears throat> And uh, say me, it is automatic gear
Is automatic. You'll go to this first five one.
first, and here is brake and acceleration.
Yes. Yes.
And uh, okay, okay, and uh,
You pull up here and move down one space.
here to this one,
It, just one, just to this one dash five.
show this. Oh. Aha, czyli mam tutaj,
You gotta pull up.
okay, this one, and here, no, okay, okay, and left, right signal is normal, normal.
No, it, it's okay. It's okay. Yep. Yes.
Okay, to I go, go and left. Puszczam sprzęgło, czyli nogę z hamulca, bo to jest automatyczna skrzynia biegów. Nikt nie jedzie z tyłu, nikt nie jedzie. To I can turn left, mogę skręcać w lewo.
Big, big, big turn, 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 turn.
Turn. Okay. Okay. O, <laughs> to jest poważna sprawa, taki samochód wojskowy, ciężarowy. A, trzeba mocno kręcić. Dodaję gazu. O. I teraz jedzie na jedynce. On the first.
It's automatic. We'll shift automatic.
I should pull, no.
No, it's auto automatic. And left, left.
Left. Okay, left.
And you, you must turn wide, but quickly, and wait for this car.
Jest, jest. Teraz poczekamy na ten samochód.
This car's.
O.
And turn big now. Turn, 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 turn.
Tak, o, tutaj mocno trzeba kręcić tym, tą kierownicą. O cholera.
It's good. It's good.
Mocno trzeba kręcić. Dobra, dobra. I odkręcamy, odkręcamy mocno, nie tak w samochodzie, w samochodzie y, osobowym, że małe ruchy kierownicy, tutaj duże ruchy kierownicy. I na jedynce automatyczna skrzynia biegów, więc powinno, o, przerzuciło teraz na dwójkę. Jedziemy na dwójkę. Pięknie, pięknie się jedzie. Beautiful. Fantastic, fantastic. Amazing, amazing. O, tutaj mijamy.
Pięknie, jadę prawdziwym samochodem wojskowym, military car. Kazimierz jedzie prawdziwym samochodem wojskowym. I stop here. Okay?
Okay.
A nie, jest.
Yeah, it's turn around. But
Turn, turn around.
but you will have to go to this and then back. So turn turn hard this way.
Aha. To.
Turn hard to the right. So keep going to the oh, you want me to?
Okay, okay, okay. I, I do stop. Okay.
No, no.
N S.
N.
Okay, okay. Thank you. Dziękuję, John. Bardzo dobrze się jechało. Super sprawa, super sprawa. Jechałem prawdziwym wojskowym, jechałem prawdziwym wojskowym samochodem amerykańskim. Na razie tyle, papa, bye bye.